Witam wszystkie panny w odczycie kwartalnym. Zobaczymy sobie, co się będzie działo w styczniu, lutym i marcu dla Was. Dla niektórych z Was już w styczniu pewne rzeczy mogły się już zacząć. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Zobaczymy taki ogólny zarys sytuacji. Zachęcam do sprawdzania też miesięcznych odczytów, żebyście mieli pełny obraz, co się będzie działo, i do sprawdzania innych znaków ze swojego kosmogramu, bo nie zawsze dostaniecie informacje ze znaku słonecznego, ale z innych znaków również, więc polecam naprawdę do oglądania, bo możecie się też zaskoczyć, że inne mogą bardziej nawet i rezonować niż te z Waszych znaków słonecznych. Także jeżeli tu jesteś pierwszy raz, to zostań z nami na dłużej, a jeśli kolejny, to witam Cię ponownie. I lecimy na styczeń dla wagi. Co się będzie działo? Koło fortuny, ok. Król kielichów, czwórka mieczy, paź monet, luty, ósemka kielichów, trójka kielichów, dwójka kielichów i król monet, ok. Czekajcie, przesuniemy, żeby się pomieścić. Dobra. I marzec, paź buław, księżyc, trójka monet i pustelnik. Słuchajcie, nowy rok zaczynacie dosłownie od jakiejś mm, zmiany losu. Do niektórych z Was idzie jakiś sukces, szczęście, dla niektórych z Was wygrana, ale też po prostu powodzenie, pomyślność, jakiś tutaj dobrobyt, bogactwo do Was idzie, słuchajcie. Przede wszystkim rozwój. Niektórzy z Was zdecydują się na jakieś inwestycje, niektórzy z Was mogą dostać awans albo po prostu jakąś nagrodę. Przede wszystkim widzę w Was taką emocjonalną dojrzałość, że potraficie trzymać nerwy w rydzach, w ryzach. Ale też dla niektórych z Was to będzie informacja, że będzie tutaj jakieś zatrzymanie. Potrzebujecie w styczniu regeneracji i wycofać się z jakiejś presji. Przede wszystkim, słuchajcie, yy, odpocząć. Niektórzy z Was mogą też troszkę podupać na zdrowiu, jakieś przeziębienie, trzeba będzie coś przeleżeć, zregenerować, słuchajcie, yy, ciało. Przede wszystkim reset myśli. Wycofajcie się tutaj dla swojego zdrowia, bo ciało będzie Wam dawało znak, jeżeli będzie taka sytuacja, że będziecie się czuli przemęczeni albo będziecie podupadać dla, na zdrowiu, to naprawdę posłuchajcie tego. Niektórzy z Was też mogą się w styczniu wybierać na jakiś turnus, nie wiem, na jakieś spa, na jakieś kwestie mm, sanatoria, jakiś taki odpoczynek, coś właśnie związane ze zdrowiem. Y, jakiś zabieg gdzieś właśnie z jakimś szpitalem, coś, jakieś takie rzeczy, gdzie po prostu odpoczniecie i zregenerujecie się. Ale też, słuchajcie, Wdrażacie jakiś nowy, praktyczny plan. To może być dla niektórych z Was nauka czegoś nowego, poprawa Waszego systemu, Waszego działania, ale też możecie dostać jakieś nowe możliwości, jakieś nowe wiadomości. Tutaj jest potencjał do zbudowania czegoś stabilnego. Może to być relacja, ale też mm, kwestie zawodowe. Jakaś nowa praca gdzieś, gdzie na początku nie będzie kokosów, ale y, zgadzając się na to, to rozwiniecie swoje umiejętności. Będziecie mogli później docelowo dostać gdzieś więcej pieniędzy, ale ważny będzie ten pierwszy etap do ogarnięcia, słuchajcie. Będziecie w styczniu naprawdę porządkować chaos, zamiast tutaj walczyć z czymś. I przyjmijcie te zmiany, słuchajcie, na spokojnie, bo trzeba tutaj odbudować stabilność od podstaw. Natomiast jeżeli chodzi o luty, w lutym możecie odejść od czegoś, co emocjonalnie Was wypaliło. Może to być praca, relacja, jakieś miejsce, które Wam już, słuchajcie, nie, nie, nie służyło, jacyś znajomi, jakieś toksyczne środowisko, albo po prostu jakaś ekipa, gdzie już nie czuliście się, że tam mm, przynależycie, tak? Szykują się dla Was jakieś spotkania, randki, imprezy, spotkania w nowym y, y, gronie znajomych na przykład, jakieś urodziny, świętowanie czegoś y, z ludźmi, słuchajcie. Niektórzy z Was mogą poznać y, osobę do relacji, jakąś bratnią duszę. Może to być też na jakiejś imprezie, słuchajcie, po momencie, kiedy odchodzicie od czegoś i po prostu otwieracie się na coś nowego. Dla niektórych z Was to, co się będzie działo, to będzie dla Was karmiczne. Coś zamykacie i pojawia się dla Was nieprzypadkowa osoba, słuchajcie. Albo jak, do relacji, albo to może chodzić tutaj o jakąś współpracę. To, to może być coś stabilnego. I jeżeli chodzi o relacje i jakąś możliwość finansową. Ktoś do współpracy, kto będzie, słuchajcie, stabilny, ktoś, kto naprawdę potrafi rządzić pieniądzem, kto potrafi współpracować, kto może mieć swoją firmę, bądź doskonale wiedzieć, jak się rozwijać. Będą tutaj dosłownie, słuchajcie, konkrety. Dla niektórych z Was to może się pojawić do relacji osob- osoba, która jest bardzo stabilna, taka ogarnięta życiowa. Nie jakieś fanfary, ale człowiek, który jest mm, uziemiony, który wie, czego chce, który jest ustabilizowany i finansowo, i życiowo, i też, słuchajcie, emocjonalnie. Ważne, żeby zostawić przeszłość i wejść w nowy układ, słuchajcie. Bo ta relacja, która tutaj do Was idzie, będzie oparta na praktyce, na stanie faktycznym, a nie tylko na jakichś, słuchajcie, obietnicach. I ważne, żebyście wybrali jakość, a nie jakiś, słuchajcie, sentyment. W marcu przyjdą nowe impulsy, ale jeszcze bez pełnej radości. Gdzieś będzie Was do czegoś, słuchajcie, ciągło. Możecie tutaj dostać jakieś wiadomości, ktoś może się Wami zainteresować, słuchajcie, ktoś może być Wami e, zainteresowany. Ale Wy też będziecie ciekawi świata, będziecie bardziej spontaniczni, będą Wam wpadać nowe pomysły do głowy, ale przede wszystkim będzie w Was bardzo dużo odwagi do próbowania nowych rzeczy, do uczenia się nowych rzeczy. Jakaś tutaj y, pasja, słuchajcie. Może się też pojawić ktoś młodszy, kto ma bardzo dużo też, słuchajcie, zainteresowań.
Ważna będzie tutaj jakaś e, współpraca poprzez uczenie się i poprawianie jakiegoś, słuchajcie, procesu. Ale przy tym wszystkim możecie mieć jeszcze jakieś niepewności, jakiś lęk. Warto by było tutaj popracować ze swoją podświadomością. Niektórzy z Was mogą też mieć ochotę na wycofanie się trochę, przede wszystkim w samotności poanalizować trochę. I tu będzie też bardzo mądra selekcja wszystkiego, co się dzieje. Będziecie widzieć szczegóły, których inni nie widzą. I najpierw trzeba tutaj coś zrozumieć, a potem działać. Nie ufajcie też chaosowi emocji. Postawcie tutaj na wiedzę, na doświadczenie i na konkrety. Ale w ostrzeżeniach nie analizujcie też bez końca, żeby nie popaść w drugą stronę, słuchajcie, bo decyzja jakaś tutaj musi zapaść. Nie wracajcie do czegoś tylko i wyłącznie z przyzwyczajenia. Nie bierzcie na siebie cudzych emocji i nie działajcie w marcu jakby bez pełnych danych. Nie ignorujcie sygnałów ciała i intuicji, jeżeli tutaj chodzi o styczeń. Ale zaskoczy Was to, słuchajcie, że spokój okaże się Waszą największą przewagą. Ktoś pokaże się dojrzalszy niż zakładaliście i odejście w lutym otworzy Wam jakieś drzwi szybciej niż myślicie. Tutaj samotność da Wam odpowiedzi, nie stratę, więc nie bójcie się tego. Zrozumiecie, że nie wszystko trzeba naprawiać i czasem coś trzeba, e, słuchajcie, zostawić. Zobaczmy sobie, jaka jest rada dla Was. Ryba, słuchajcie, dla lwa było dokładnie to samo, więc idzie do Was jakiś sukces finansowy, więc coś tutaj ewidentnie z pieniądzem będzie krążyć, ze stabilizacją. Słuchajcie, idźcie tam i kierujcie się, gdzie jest przepływ energii, pieniądza. Pieniądz ma być w ruchu, nie w zastoju. Dywersyfikujcie Wasze źródła dochodu. Coś odłóżcie, coś zainwestujcie. Nie trzymajcie też wszystkiego jakby w jednym koszyku. W sensie nie dawajcie wszystkich pieniędzy czy oszczędności w jedno miejsce, tylko zróbcie to na kilka różnych sposobów, słuchajcie. Reagujcie też szybko na okazje, które do Was przychodzą, bo one mogą przyjść i szybko Wam uciec spod nosa, więc żebyście tego nie, prze, nie przegapili. Przede wszystkim negocjujcie, handlujcie i obracajcie pieniędzmi. Ufajcie też swojemu instynktowi finansowemu. Wasza elastyczność pomoże Wam też kontrolować pewne sytuacje. Im większy przepływ, pamiętajcie też, że tym większa odpowiedzialność i co ważne, obfitość tutaj przychodzi przez ruch. A jeżeli będziecie się blokować, to też zwróćcie uwagę, czy to nie jest strach przed stratą czegoś. Ważna będzie, mm, ważne będzie działanie, moi drodzy. I skupianie się na tym, co Wam przynosi radość. Żeby się nie dawać jakimś e, manipulacjom, żeby ktoś nie grał na Waszych emocjach, żeby Was przez to nie blokował, żeby zrozumieć, co nie jest dla Was, bo gdzieś możecie utkwić tutaj w lutym A przed Wami będą drzwi, które warto naprawdę otworzyć, bo coś tutaj do Was idzie i mimo strachu, mimo lęku, że to jest coś nowego, że tego nie znacie, warto by tutaj było to jednak przemyśleć, czy nie warto w to iść. Bo karty pokazują tutaj naprawdę dobre współpracę i dobre możliwości i jak finansowo, tak i do relacji. Tylko coś trzeba zostawić. To też mogą być Wasze, słuchajcie, przekonania, trzymanie się kurczowo jakiegoś Waszego podejścia, jakiegoś takiego starego schematu, który Wam nie służy. Bo ewidentnie koło fortuny mówi o tym, że los tutaj się wobec Was obraca i teraz pytanie do Was, czy Wy wykorzystacie tą szansę. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Trzymam za Was kciuki i widzimy się w kolejnych filmach.